Przeczytam listę hańby, więc oprócz więc przewodniczący biskup Krzysztof Zadarko, członkowie biskup Damian Bryl, biskup Szymon Stułkowski, znany z wielu ekscesów, w tym między innymi ataku na arcybiskupa Dzięgę. Następnie konsultorzy ksiądz Janusz Balicki publikuje wciąż w Więzi. Rafał Cykiera publikuje wciąż w Więzi.
I ten projekt został podpisany między innymi przez Włodzimierza Czarzastego, Wandę Nowicką, Joannę Schering-Wielgus, Krzysztofa Smiszka, Adriana Zandberga, Annę Marię Żukowską.
Następnie ojciec Wiesław Dawidowski Osa. I to jest ważne nazwisko, bo to jest augustianin, który ostatnio się pojawił w T V N, żeby powiedzieć, żeby blisko był z papieżem nowym, znaczy kiedy on nie był jeszcze papieżem, no bo to ten sam zakon. I teraz ojciec Wiesław Dawidowski był prezenterem telewizji T V N-owskiej Religia T V, blisko związany z kolejnym kandydatem na prezydenta, marszałkiem Sejmu. <clears throat> Był współprzewodniczącym Polskiej Rady Chrześcijan i Żydów. Publikuje w Tygodniku Powszechnym i Więzi. Prawda? Także, no i był też chyba dziewięć lat przełożonym prowincji polskiej Augustianów, tej prowincji, z której, tego zakonu, z którego pochodzi papież. Nie wszystkie nazwiska tu sprawdzałem, nie było czasu, no ale przeczytam te nazwiska.
Papież Jan Paweł drugi, Patrycja Hurlak, pewna pani z Ostrołęki.
Następnie
biskup Kiernikowski, Diana Paulińska, no Gabriel Narutowicz,
następnie Grzegorz Braun, następnie Hugo Kołłątaj, Jorge Mario Bergoglio,
Korwin-Mikke, Adolf Hitler,
Justyna Steczkowska, Paweł Kaczmarczyk, ksiądz Leszek Kryża, ksiądz Damian Michalski, jezuita charyzmatyk, ksiądz Maciej Ostrowski, Rafał Rogala, Tomasz Sieniow, zajmuje się integracją cudzoziemców na Lubelszczyźnie, Katarzyna Stankiewicz, Monika Trojanowska-Strzemboszewska i Magdalena Wolnik-Mierzwa. Tą zajrzałem, szukałem jakiejś informacji o niej jako przykład. Ona zajmuje się uwrażliwianiem mieszkańców stolicy na sytuację osób wykluczonych, znajdujących się w kryzysie bezdomności, osób starszych, chorych i samotnych oraz oczywiście e, uchodźców.